Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to sam. Pokażę Wam prosty sposób na zrobienie takich śmiesznych, malutkich rybek. Tak naprawdę nie potrzebujemy wiele, tylko pasek papieru, a jak widzicie mamy śliczne rybki w różnych kolorach i możemy je ozdabiać w różny sposób, na przykład wycinać im różne kształty na ogonkach, możemy domalować oczko. Już Wam pokazuję, jak możemy coś takiego zrobić. Oczywiście będą nam potrzebne nożyczki i paski papieru. Mój pasek papieru ma około 23 cm długości i około 1,5 cm szerokości. Taki pasek możemy samemu wyciąć z kolorowego papieru albo możemy też kupić gotowe paski. Samemu, kiedy będziemy wycinać, wystarczy, że narysujemy odstęp od brzegu kartki i wytniemy wzdłuż marginesu. I kiedy już mamy taki pasek papieru, składamy go na pół, ale nie zaginamy. I tutaj przy końcówce robimy dwa nacięcia. Z jednej strony nacięcie w stronę środka do połowy paska i z drugiej strony też. Oczywiście nie muszą być równej długości, ale jednak lepiej, żeby były. Ważne, żeby były w tej samej odległości od końcówki. I teraz składamy nacięcia w ten sposób. I rybka jest gotowa. Rybkę możemy ozdabiać w różny sposób, na przykład przyciąć jej ogonek. I tutaj jeszcze domalowałam rybce oczko. I z takich rybek możemy zrobić cały łańcuch. Możemy też wykorzystać do różnego rodzaju dekoracji, na przykład nakleić na kartkę i wtedy będziemy mieć kartkę z rybką. Albo możemy jedną rybkę powiesić jako zawieszkę. Przeciągnąć przez nią tasiemkę, sznureczek i powiesić. Będziemy mieć taką jedną wiszącą rybkę. Możliwości jest naprawdę bardzo dużo, a jest to prosty sposób na zrobienie bardzo, bardzo prostej dekoracji. Mam nadzieję, że ten sposób się Wam podobał. Będę się cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału oraz do oglądania innych naszych pomysłów, zapoznania się z innymi naszymi filmikami. Do następnego razu. Cześć!